Cześć, nazywam się Bernadetta Dera i opowiem Ci krótko moją historię. Zanim poznałam Mary Kay, chodziłam do szkoły kosmetycznej i codziennie wstawałam z pytaniem zadawanym samej sobie, co dalej, co, czym się chcę zajmować, co chcę robić. No i co? Przychodziło mi do głowy tylko etat, ewentualnie otwarcie własnego biznesu, no ale wiedziałam, z jakimi kosztami to się wiąże i że po prostu to jest za dużo jak na początek. No i zaczęłam mieć też wątpliwości, czy na pewno dwanaście godzin piłowania paznokci, czy na przykład robienie makijaży w weekendy i później nie posiadanie tego wolnego czasu, czy to na pewno jest w ogóle dla mnie? Czy nie lepiej robić po prostu coś innego, ale też związane z czymś, co zawsze mnie fascynowało, czyli z urodą, z upiększaniem. I wtedy, mniej więcej na półmetku mojej szkoły, poznałam firmę Mary Kay, z którą absolutnie nie wiązałam na początku biznesowych planów. Dołączyłam tu dla szkoleń z makijażu. Na samym początku rozkochałam się w kosmetykach. Na szkoleniach widziałam potencjał kosmetyków kolorowych, natomiast w domu codziennie zauważałam, jak moja skóra, która wtedy była trądzikowa, zmienia się przy pomocy idealnie dopasowanych kosmetyków do pielęgnacji. Zaczęłam się również rozkochiwać w samym Mary Kay, czyli w możliwościach, jakie oferuje ta firma. Przede wszystkim niezależność. To, że mogę pracować kiedy chcę, jak chcę, z kim chcę, brzmiało naprawdę cudownie. Dodatkowo własny biznes, czyli coś, o czym mówiłam również na początku tego filmu. Bardzo spodobała mi się też ta perspektywa, że mogę uczestniczyć w szkoleniach, które są absolutnie najwyższej jakości, szkoleniach z mistrzynią wizażu, które były zakończone certyfikatem, a równocześnie dorabiać. I dziś już wiem, że podjęłam najlepszą decyzję. Jestem w miejscu, w którym mogę się rozwijać, spełniać marzenia i sięgam po więcej. Chcę inspirować tysiące kobiet, bo pamiętaj, że to Ty decydujesz o tym, jak wygląda Twoje życie.